Panie, w Szarej Dzielnicy wciąż panuje niepokój.
Przeklętem Tullius się chyba denerwuje.
Nie wydają się sprzyjać naszej sprawie, panie.
Zajmując Hjalmarch, stanęliśmy mu niemalże w ogródku.
Oczywiście, panie.
Jak tylko będziemy w stanie, wyruszymy na samotnie. Skyrim widzi w tobie swego bohatera. Należysz teraz do naszej rodziny. Będziemy cię od tej pory znać jako Ostrze Gromu. Z twojego serca bije miłość do tego kraju i jego ludu, a z twoich rąk wyziera śmierć dla jego wrogów. W imieniu synów i córek Skyrim, w imieniu wszystkiego, co prawe, przyjmij ten dar uznania za twe zasługi. Nie ma czasu na rozpływanie się w chwale. Szykujemy się do ostatecznego natarcia na samotnie. Potrzebuję cię tam. Zgłoś się do naszego obozu w Haafingar.
Thinks we should double our men in the Reach.
A reasonable strategy.
Tullius must be getting nervous.
Well, sir, the hold of Falkreath is fairly vulnerable.
Taking Hjaalmarch, we're practically in his backyard now.
It blocks the only road from Cyrodiil.
As soon as we're able, we'll march on Solitude.
Be sure, my lord, I am not skilled in the arts of war or military tactics.
You've become a true hero of Skyrim. I number you among my kin.
As you wish, sir.
You shall now be known as Stormblade. The love of the land and her people flows from your heart, even as death to her enemies flows from your hands. On behalf of the sons and daughters of Skyrim, on behalf of all that is righteous and true, take this token of our appreciation for your service. You've no time to glory in your accomplishments. We're gathering for our final assault on Solitude. I need you there. Report to our camp in Haafingar.